Witajcie, moi drodzy, z tej strony M W K i jak możecie zauważyć, w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać kolejny seed w Minecraft. Dzisiaj padło na Jeff the Killer, bo tych komentarzy z prośbą o ten seed było na tyle dużo, że wcześniej czy później musiał być ten odcinek. Więc jak możecie zauważyć, jesteśmy w Minecraft i mam tutaj pole, w którym muszę wpisać seed. I właśnie sobie to zrobimy, Jeff the Killer, proszę bardzo. Tworzymy nowy świat, jak sami teraz właśnie widzicie, a wy w tym momencie jesteście proszeni o zostawienie łapki w górę oraz o zasubskrybowanie tego kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinku. No i oczywiście piszcie kolejne propozycje seedów w następnych odcinkach, bo pojawicie się w filmie, więc myślę, że warto pisać, więc mordo, pisz, co ma być kolejne. Dobra, a my się pojawiliśmy na świecie. Ej, czemu jest? Jest noc i patrzcie, jest jakaś płonąca wioska villagerów. Ej, o co chodzi? Zaczynamy z tak grubej rury? Dobra, tego się nie spodziewałem. Serio, nie za bardzo wiem, o co chodzi. No, Jeff the Killer to jest, y, jakby wiecie, y, morderca, to chyba każdy wie. Patrzcie, tutaj coś jest! O nie, nie gadaj, że tutaj jest jakieś ciało. Czekajcie, trzeba uważać na ogień. Wow, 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 wow! Co jest? Tutaj leży Steve, który jest... O człowieku! Co się stało z tą wioską? Kto za tym stoi? Ej, patrzcie, tutaj są... Wszędzie jest ogień, wszystko się pali, jest pajęczyna. O nie! Co do licha tutaj się stało? Masakra, patrzcie, tu jest kolejny, kolejny Steve, tym razem z ciosami w klatkę. O człowieku. Chyba wiemy, kto za tym stoi. Znaczy, nie jestem pewien, ale tak mi się przynajmniej wydaje, no bo hello, jakby wpisaliśmy Seed, Jeff the Killer i patrzcie, są same zabójstwa, tą wioskę na pewno odwiedził Jeff the Killer, no bo hello, kolejna jakaś kobieta. Ja w to nie wierzę, co tutaj się odwala, patrzcie, ale masakra i tutaj są jeszcze domki i tutaj też coś jest, pa, kolejne ciało. Ten gość musiał tu leżeć chyba nieco dłużej, skoro już skóra mu się zdążyła zamienić. O yo, dobra, tego się nie spodziewałem, widzowie, totalnie, ale ja coś tutaj zauważyłem, patrzcie, tam jest jakieś obozowisko daleko. Myślę, że musimy się tam koniecznie udać, bo być może jest tam jakaś osoba, która przetrwała ten wielki atak. No bo hello, tutaj no jakby nikt nie przeżył, ta wioska cały czas płonie. No widać, że stała się tutaj naprawdę ogromna tragedia. Ale masakra, ty, mam nadzieję, że nigdzie Jeff the Killer nie ma y, w naszym y, zasięgu. W sensie, oby on nas nie obserwował, bo jakby to jest gość z nożem, który, wiecie, jest y, seryjnym zabójcą chyba, z tego co kojarzę. Więc trzeba uważać, ale patrzcie, tutaj jest Steve i on jest chyba ranny. Halo, halo, dzień dobry, co się, co się panu stało?
No nie jest ze mną dobrze, jak widzisz, uciekałem z wioski w trakcie ataku.
Co? Jakiego ataku?
A co ty nie wiesz?
No, nie wiem, choć się domyślam.
Na tym świecie istnieje ktoś pod pseudonimem Jeff the Killer, okrutnik i psychopata.
O nie! Stało się to, co przewidywałem, czyli on stoi za tym wszystkim, co spotkało tą wioskę.
Tak.
Zrobił to wszystko z zimną krwią i zniknął. Tylko mi udało się przeżyć.
O yo, masakra, czy, czy mogę jakoś panu pomóc, bo widzę, że pan krwawi.
Hahaha, a jak niby chcesz to zrobić?
No nie wiem, jakoś y, uleczyć pana, znaczy nie wiem jak za bardzo, ale no na pewno znajdzie się jakiś sposób, albo ewentualnie, albo ewentualnie pozbyć się Jeff the Killera.
Widzę, że odwagi ci nie brakuje, jednak Jeff the Killer nie jest głupi, nie da się go po prostu pokonać.
No dobra, okej, a co to znaczy?
Znaczy to to, że jest cwany, nie spotkasz go w losowym miejscu, bo się ukrywa.
Okej, ale na pewno znajdzie się jakiś sposób, żeby go odnaleźć i pokonać. Może jakąś pułapkę na niego zastawić.
Brzmi sensownie, lecz musiałaby być to dobra pułapka, która zadziała.
Na pewno ma pan jakiś pomysł, co może go zainteresować, żeby wyszedł z kryjówki, gdziekolwiek on się ukrywa.
Hmm, wydaje mi się, że musiałby być to dom, on lubi się pastwić nad bezbronnymi ludźmi.
Okej, czyli miałbym zbudować dom i zamknąć go w nim, czy co?
Na początku tak, a później jakoś pokonać.
No dobra, to no mogę zbudować dom, tylko najważniejsze pytanie, gdzie ja ten dom mam y, zrobić? W sensie w wiosce, która płonie, to chyba bez sensu.
Myślę, że powinieneś naprawić wioskę i gdzieś w widocznym miejscu zbudować nowy dom, to go na pewno zainteresuje.
Okej, no dobra, czyli y, rozumiem, że całą tą wioskę mam naprawić, zgasić pożar i zbudować tam nowy, śliczny dom, żeby go zachęcić.
Tak dokładnie. I w środku domu zbudujesz pułapkę. Ale to dopiero później. Wróć do mnie, jak ogarniesz wioskę. Dam ci parę przedmiotów potrzebnych do schwytania Jeff the Killera.
Okej, to ja idę, bo mam co robić, a jest dzień, więc trzeba korzystać.
No idź już, idź, idź.
Ej, widzowie, widzowie, no odwala się tutaj naprawdę srogo, nie? Czy my właśnie dostaliśmy zadanie, że mamy naprawić całą tą wioskę, y, mamy ją ugasić, naprawić, przecież to nam zajmie wieki. No ale dobra, okej, zrobimy to, no bo trzeba się pozbyć Jeff the Killa, no bo jakby nie patrzeć, no y, po to stworzyłem ten świat, choć nie spodziewałem się, że będę walczył, słuchajcie, z y, seryjnym mordercą, no ale dobra, okej. Jak na razie zgaśmy może pożar, bo to nam trochę zajmie, szkoda, że nie mamy żadnego jakiegoś wiaderka z wodą. To poszłoby na pewno sprawniej. Co ja mam zrobić z tymi ciałami? Będzie trzeba je, słuchajcie, jakoś przysypać ziemią, żeby nie było widoczne, w sensie, ja pierdzielę, na co ja się zgodziłem, nie? Dobra, pierwszy domek, można powiedzieć, że jest w miarę odbudowany, ale została nam <laughs> jeszcze cała reszta wioski. Ej, przecież to potrwa parę minecraftowych dni, żebym ja to, kurde, wszystko ugasił i yy, no jakby naprawił, nie? Chyba największym plusem jest fakt, że te domki nie zostały jakoś strasznie rozwalone, tylko miejscami jakby brakuje im paru bloków, więc nie powinno być raczej z tym większego problemu, ale problem będzie z dachem, bo no w każdym domu płonie dach i będzie trzeba się tam wspinać, żeby to wszystko ugasić, yo! Na co ja się pisałem, widzowie, to ja nie mam pytań, nie? I co ja zrobię z tymi ciałami? Przecież no, o, najgorzej. No ale dobra, jak na razie skupiamy się na gaszeniu pożaru, a później zajmiemy się całą resztą.
No i będzie trzeba znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie będziemy mogli wybudować ten nowy dom, o którym mówił ten starszy gość. Dlaczego on mi nie dał żadnego wiaderka z wodą? Byłoby turbo łatwiej, znaczy no pewnie nie miał wiaderka z wodą, skoro mi go nie dał, ale tak czy siak, ej, tutaj coś mamy. O, mamy jedzenie! O yo! Skoro ten dom jest niczyj, to chyba mogłem wziąć sobie to żarcie, co widzowie? Raczej nie ma kto się do mnie spinać o to, że go okradłem, yy, ale dobra, nieważne, nie żartujmy sobie tak. Dobra, ten domek będzie trzeba tutaj ewidentnie odbudować. Na szczęście te domki są zrobione z kobla i z drewna, więc pozyskanie tych wszystkich itemów nie będzie jakieś y, turbo ciężkie, ale mamy tutaj pszczółki w ogóle, trzeba uważać, żeby jej nie uderzyć, bo to skończyłoby się na pewno źle. Dobra, okej, tutaj mamy jeszcze tam płonie, really? Yo, ile to czasu mi zajmuje ugaszenie tego wszystkiego, to łatwiej by było w sumie, żeby to spłonęło i jakby wiecie, odbudować to, niż kurde ten ogień gasić, głupi, nie? Masakra, no ale dobra, jesteśmy już naprawdę mega blisko ukończenia właśnie pierwszego etapu odbudowy tej wioski, bo patrzcie, tutaj już się nic nie pali, tutaj też nie, został jeszcze tylko ten domek i tak naprawdę będziemy mogli przejść do najważniejszego, czyli odbudowy, później budowy kolejnego domku. No i nie wiem, co zrobić z tymi ciałami, bo je będzie trzeba, słuchajcie, jakoś poukrywać, no bo co? Tu jest jeszcze drugi domek, serio, yo, ile tutaj jest roboty, no ale dobra, okej. Czym szybciej to zrobimy, tym szybciej, słuchajcie, dorwiemy Jeff the Killera, a taki jest cel, słuchajcie, jakby tego odcinka, no musimy pomóc temu gościowi, no bo biedny został sam, a sam by sobie raczej nie poradził, no bo hello. Tutaj coś płonie, ej nie, tutaj płonie tylko dach, serio? No dobra, okej. W takim razie musimy się wbić teraz tam na górę i ten ogień tutaj, o właśnie w ten sposób ugasić. Ała, kurde. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy. Ostatni domek został. Cała wioska już nie płonie, to jest naprawdę bardzo dobra, słuchajcie, dla nas informacja, ale teraz trzeba się skupić na zrobieniu narzędzi i pozyskaniu jakby dużej ilości drewna i kobla, żeby odbudować to, co w tej wiosce jest zniszczone. No i musimy się pozbyć pajęczyn, no bo jakby wioska nie wiadomo przez jaki czas była opuszczona, ale no chyba przez długi, skoro już się pajęczyny w niej zalęgły. Dlatego tego wszystkiego musimy się pozbyć, więc robimy sobie tutaj kilof, okej. Kopię sobie kobla na narzędzia. Myślę, że sześć w zupełności wystarczy, więc robimy sobie teraz tutaj kilof, robimy sobie teraz miecz, okej. Po kolei lecimy, słuchajcie, z rozwalaniem właśnie tych pajęczyn. Dobra, tego gościa będzie trzeba chyba zakopać dirtem, no bo innej opcji tutaj nie widzę. Ale czy go się da zakopać dirtem? No trzeba będzie to w taki sposób zrobić. Dobra, no tak będą musieli być zakopani ci ludzie, no bo jakby wiecie, nie będziemy ich przecież dotykać, nie? Wykopmy więcej kobla, żebyśmy przy okazji mogli naprawiać te domki rozwalone. I w ogóle się ściemnia. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby iść spać w tej wiosce, ale no chyba zbyt większego wyboru nie mamy. Mam nadzieję, że Jeff the Killer nie postanowi się nagle gdzieś tutaj pojawić, bo to by było naprawdę straszne. Dobra, rozwalajmy jeszcze, póki nie jest ciemno, pajęczynę. Yo, ale tutaj tego jest dużo wszędzie, masakra. Tutaj jest jeszcze pajęczyna nawet na drzewie. Co jest? Kurde bele. Tutaj musimy sobie odbudować, dobra. Rozwalimy oczywiście to. O, wszystko. Tutaj też elegancko trzeba to wszystko oczyścić. Oj, tutaj kobla brakuje. No i to tu wszędzie też brakuje pochodni, no ale dobra, o tym już nie będę wspominał. Mam nadzieję, że jakby tego nie zauważy. Dobra, idźmy sobie w kimę, bo tak w nocy mam delikatne rycie, czy on po mnie nie przyjdzie, wiecie, o co chodzi. A za dnia jakoś jest bezpieczniej. Dużo bezpieczniej, no nie ukrywajmy, nie? Dobra, rozwalamy te nici, jeszcze tutaj jakieś zostały. Kurde, ile tego wszędzie jest, masakra, nie? Myślałem, że to będzie jakaś szybka akcja, nie spodziewałem się, że będę musiał tą wioskę zrujnowaną, kurde, całą odświeżać po to, żeby zrobić tutaj pułapkę. Skończył mi się miecz, najgorzej i nie mam nawet... Ajajajajaj, nie fajnie. Dobra, wykopałem trochę drewna, musimy sobie zrobić drugi crafting i musimy sobie zrobić drugi miecz, bo pajęczyny, ile jest w tej wiosce, to jest po prostu jakaś masakra, nie? Dobra, więc tutaj to rozwalamy, to rozwalamy, trzeba go zakopać, właśnie. Kurde, jeszcze tą nić trzeba pozbierać, bo jajajaj, nie za dobrze. Bardziej to my musimy drzwi porobić, a i tutaj z kobla, no i właśnie tych trup pozbyć, tu mamy redstone. O, tutaj musimy sobie odbudować kawałek ściany, czekajcie, bo tutaj by, aha, potrzebujemy drewna, okej. Potrzebujemy dirta, dobra, rozwalmy trochę dirta. Wyrównajmy sobie tutaj teren, okej. Zróbmy sikierę i zrąbmy wystarczającą ilość jeszcze więcej drewna, ale już takiego, wiecie, nie desek, tylko drewna, nie? dwadzieścia jeden drewna myślę, że w zupełności wystarczy. No powinienem zebrać go więcej, bo my musimy jeszcze finalnie zbudować nowy domek jakby, ale do tego przejdziemy zaraz, czekajcie, jeszcze musimy zrobić sobie drzwi, więc połowę tego drewna może przeznaczę na drzwi, bo no drzwi nie ma w żadnym domu. Myślę, że osiemnaście w zupełności nam wystarczy, więc tutaj musimy... Oj, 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 nie tak, byczku. I tak się zastanawiam, jak ja mam zrobić y, pułapkę, w sensie trochę mnie przeraża fakt zrobienia pułapki, bo my nie mamy ani pistonów, ani nic z tych rzeczy, znaczy niby ten gość ma nam coś dać, jakieś przedmioty, które mają nam się przydać, ale co to będzie, no nie wie nikt i no ja jestem naprawdę bardzo ciekawy, co to takiego będzie. Dobra, tutaj czekajcie, pozamykajmy wszystkie drzwi, właśnie. Tutaj w sumie też byśmy mogli dać drzwi, tak żeby były dla niepoznaki, a tutaj, o, damy tak, o, wiecie, że zasłonimy, o! O, żeby były drzwi po prostu. Tutaj też damy drzwi i tutaj, i tak naprawdę chyba wszędzie są te drzwi. Właśnie, jeszcze ten redstone, kurde, trzeba rozwalić. To zaraz się zasypie. Jeszcze tam są dwa domki. Czy te domki są całe? Ej, te domki są całe, o dziwo. No nie ma szyb, ale myślę, że no na szybach nie będziemy się skupiać. W sensie, no szyby prawie są niewidoczne, no nie ukrywajmy. Więc teraz musimy jeszcze zbudować tutaj schodek i tak naprawdę mamy chyba wszystko. Ale na pierwszy rzut oka śmiało można powiedzieć, że jest okej. Czekajcie, zróbmy sobie Łopatę, żeby wykopać dużo dirta i pokopmy sobie trochę. dwadzieścia siedem myślę, że w zupełności wystarczy, nie? Więc teraz tutaj musimy sobie tą niewiastę niestety, o, w ten oto sposób zakopać. Tutaj, o, powiedzmy tak, dobra. Myślę, że nikt się nie skapnie, że tutaj jest coś. Jeszcze został nam ten pacjent i tak naprawdę będziemy mieć wszystkich zasypanych. O nie, skończył mi się dirt. Musimy go trochę jeszcze wykopać. I e, myślę, że pójdziemy sobie do tego gościa, e, zapytać go, gdzie ten dom ma być i jak on by miał wyglądać. W sensie, może on nam zdradzi jakiś pomysł, plan czy coś, bo no jakby, ja rozumiem pułapka i tak dalej, ale jakby, no wiecie, za bardzo wiem też, jak to ma wyglądać i też nie wiem, jak ten Jeff the Killer się zachowuje. Więc dobrze by było go dopytać i tak zaraz zrobimy, tylko pierw musimy tutaj wszystko picuś, glancuś zrobić tak o, żeby tutaj nie wyglądało, że o, że coś tu jest ukryte. Myślę, że nie, wcale tego tak nie widać, wcale, Marcin, nie? Dobra, jeszcze tutaj widzę, że ten domeczek jest tak, no, w połowie zniszczony. Czekajcie, zrobimy sobie taki trik, że tutaj zrobimy sobie schody w tą stronę, o, i to nie będzie tak widoczne z zewnątrz, wiecie, o co chodzi. O, tutaj leży jakiś redstone, sobie go weźmy. Dobra, myślę, że cała wioska została odnowiona idealnie, więc teraz biegnijmy do tego starca, dowiedzieć się, gdzie zbudować dom i jaką pułapkę mamy zrobić. Halo, halo, witaj! Yy, no, cała wioska została naprawiona, yy, tylko problem mam taki, że nie wiem, co za pułapkę będziemy budować i gdzie ten dom mam postawić.
Słuchaj, dom postaw na obrzeżach wioski tak, aby Jeff the Killer chciał tam wejść. Pułapka będzie prosta, w skrzyni za mną znajdziesz potrzebne przedmioty. Jedynie na własną rękę będziesz musiał zdobyć lawę, bo tak chcę, aby Jeff the Killer cierpiał.
No dobra, okej, czyli mam wziąć te przedmioty, zbudować gdzieś yy, niedaleko wioski domek i co dalej?
Co dalej? To proste. Jak zbudujesz dom i zrobisz pułapkę, która działa po prostu do mnie? Przyjdź. Zdradzę ci sposób, jak można wytropić tego psychola.
No dobra, to ja idę budować, tylko czekajcie, pierw weźmy sobie... Wow, dobra, dostaliśmy, słuchajcie, rzeczy na pułapkę. Tylko musimy zdobyć lawę, a nie mamy, słuchajcie, ani żelaza, ani lawy. Więc zanim może zaczniemy budować dom, proponuję znaleźć jakąś jaskinię, zdobyć żelazo i znaleźć jakąś lawę. Jeżeli to będzie oczywiście realne do zrobienia, no ale raczej powinno, tylko że o, tam mamy nawet lawę, patrzcie, i tu będzie też lawa, yo, zarąbiście, dobra. Więc w sumie powinno nam to pójść naprawdę mega szybko, patrząc na to, jak tutaj generuje się nam świat. O, i tutaj, tutaj będzie na pewno żelazo, tylko jak, jak nisko będę musiał zejść po te żelazo. Uuu, dobra, jeszcze bliżej mamy lawę, ale nie widzę tutaj żelaza. Dobra, już widzę tutaj żelazo. Będzie trzeba się, słuchajcie, przekopać na dół, żeby to żelazo sobie tutaj zdobyć. I tak też elegancko sobie tutaj, rozumiesz, robimy, więc tutaj kopiemy sobie żelazo, proszę bardzo. I potrzebujemy go dużo, W sumie, potrzebujemy tylko trzy i ja trzy żelaza już mam. Dobra, więc teraz piecyk. Od razu byśmy sobie wykopali tutaj węgiel. No i przeczekamy, weźmiemy lawę, żeby wszystko mieć, wiecie, żeby wszystko było w jednym miejscu, po prostu, żeby nie łazić. Zajmiemy się budową domku i już powinno być z górki, jeżeli y, zbuduję działającą pułapkę, bo to też jest dobre pytanie, czy ja zbuduję działającą pułapkę, widzowie? Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, wrzucam tutaj żelazo, niech się to przepala. Dobra, mamy, więc teraz robimy sobie tutaj wiadro, okej. Chodzimy sobie na dół, bierzemy sobie lawę, o, zarąbiście. No i wychodzimy i wracamy, słuchajcie, do naszej wioski, bo teraz przyszedł czas na najważniejsze, czyli pułapkę oraz domek. W ogóle chciałbym zauważyć, jak tu jest... A, dobra, nie jest już spokojnie, bo już się zrespiły moby. Niezbyt fajnie, niezbyt fajnie. Dobra, pójdźmy gdzieś spać. Najlepiej w jakimś bezpiecznym domku, gdzie nie będzie, słuchajcie, żadnych mobów, które będą chciały mnie zjeść. Czy tutaj tak, tu jest łóżko. O, i tutaj przy okazji możemy dać sobie, o, pyk, dobra, idziemy w kimę. No i co, teraz musimy przejść do najważniejszego, czyli budowy domu. Ten domek będzie musiał się składać, słuchajcie, z dużej ilości kobla, ponieważ no będziemy rozlewać tam lawę, w której ma spłonąć nasz Jeff the Killer, więc dobrze by było, słuchajcie, zrobić tak ten domek, żeby on nam nie spłonął, nie? O nie, mamy tu creepera, gościu, gościu, spadaj, spadaj. Był taki spokój, bez mobów, a nagle się pojawiły. O kurde, o kurde, dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Więc kopię kobla, myślę, że stack kobla powinien nam wystarczyć, później zabiorę się za drewno, no i przejdziemy do budowy mechanizmu, bo chyba od tego by wypadało zacząć. Idealnie stack kobla, jak sami widzicie, teraz musimy sobie zdobyć trochę drewna. Drewna potrzebujemy w sumie mniej, ale no nadal go trochę potrzebujemy. No i trzeba pamiętać, słuchajcie, że w trakcie budowy, no ten domek musi wyglądać podobnie do y, jakby domku, y, który występuje w wiosce, żeby to nie było, wiecie, jakby, żeby on się jakoś znacznie nie różnił, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? No i będzie musiał być dosyć większy, no bo musimy tam upchać jakoś mechanizm. Jeszcze nie do końca wiem, jak to zrobimy, ale mam nadzieję, że to się uda. Byłby naprawdę rewelacyjnie. Dobra, czterdzieści drewna, myślę, że w zupełności wystarczy, więc, więc no teraz przechodzimy, słuchaj, do wybrania miejsca, w którym ten domek będzie stał. No tak jak powiedział ten gościu, on musi być nieco na uboczu. Myślę, że zbudujemy go tutaj. Tutaj jest mega na uboczu, jest mega płasko, więc to jest idealnie. Zróbmy zarys, taki szkielet, jak ten domek miałby wyglądać. Dobra, tutaj sobie zróbmy tak. Powiedzmy, że tu by było wejście podwójne. Okej, więc tu by były ściany i tu by były też drzwi. Okej, dobra. Tu będzie wejście do tej chaty. Ten domek, tak jak mówiłem, zrobimy dłuższy, żeby, słuchajcie, jakby jak Jeff the Killer będzie nas gonił, żeby on nas gonił, słuchajcie, no jakiś kawałek, bo ja właśnie nie wiem, jak ja go mam tutaj jakby do tego domku zwabić, ale no myślę, że on nas będzie raczej gonił, żeby to się udało w ogóle. Więc tutaj, o, tak to będzie wyglądać i tutaj będzie trzeba, słuchajcie, właśnie, czy jak ja dam ten redstone tutaj i dam dźwignię tu, no właśnie, to zadziała, ale nie do końca, czekajcie, o, tak zrobimy. Aha, bo to tak dźwignia działa na dwa, dobra, zarąbiście. Chyba że dalibyśmy te pistony stąd już, nie? O, w ten sposób, tutaj dali tak i tu będzie dźwignia. O, tak O, no, no, no. Tutaj drugie. O, zarąbiście, no. I tutaj będzie trzeba dać drugą dźwignię. Czekajcie, tutaj dajemy sobie tak. I tutaj, gdzie jest ta dźwignia? Halo. Halo, przed chwilą miałem dźwignię. A, tu jest dźwignia, okej. Cyk, cyk, patrzcie to. No i wszędzie damy dywany. Zarąbiście, dobra, dobra, dobra. To się uda, to się uda. Tutaj teraz będzie trzeba rozlać lawę, tylko tej lawy będziemy też potrzebować więcej niż mamy, ale powinniśmy sobie raczej z tym yy, poradzić, chyba, tak mi się wydaje. Tutaj dajemy wszędzie, o, kobla, o, dajmy tak lawę, a może wyżej, wyżej, wyżej damy lawę, tak, o, patrzcie, zamykamy, pyk, tutaj będzie wszędzie dywan, otwieramy i on wpada. I ten dom jeszcze musi być dłuższy, w sensie tak myślę, że dotąd, o, dotąd, o, no i będzie zarąbiście, będzie zarąbiście. Ogólnie zrobiła się noc i zdążyłem zrobić dzień, jak sami widzicie. Generalnie skończyłem dom, patrzcie, tak on się prezentuje, no wygląda trochę jak szopa, ale chciałbym zauważyć, że wszystko się tutaj zgadza, w sensie patrzcie, mamy działający mechanizm, tylko że hmm, trzeba będzie to jakoś chyba bardziej dopracować, chociaż myślicie, że on to zauważy jakoś specjalnie? Czekajcie, bo możemy zrobić to tak, że zasłonimy to tu, o, na przykład tak. Aha, ale to nie będzie działać. No dobra, dobra, dobra. Więc no, będzie widoczny mechanizm, ale on go nie będzie raczej widział. Przecież to jest psychopata, on będzie chciał mnie tylko zabić, widzowie, wiecie o co chodzi. Więc mamy tutaj tak, teraz możemy sobie zrobić crafting table jeszcze i z tego crafting table zrobić sobie schody tutaj, yy, takie wejściowe, o, proszę bardzo. Żeby tutaj było, żeby tutaj, rozumiesz, yy, miał łatwe wejście do środeczka. Pyk, dobra. I myślę, że w sumie mamy to, mamy to. Po prostu my tutaj wbiegamy, klikamy dźwignię i on wpada. Taki jest plan. To się uda? Miejmy nadzieję, że tak. Więc y, w tym momencie wracamy do starca i zobaczymy, co on nam ciekawego powie właśnie o Jeff the Killer i jak go mamy zwabić do tamtego domu, bo tego nie wiem. Halo, halo, wszystko gotowe, dom zbudowany, pułapka zrobiona.
Dobrze. W skrzyni znajdziesz lunetę, za pomocą której będziesz mógł wytropić Jeff the Killer, ale uważaj, bo jest bardzo niebezpieczny.
Okej, okej, dobra, a gdzie ja go mogę odnaleźć? To jest lepsze pytanie.
No musisz czekać, aż przyjdzie. Nie wiadomo, kiedy to będzie, ale wcześniej czy później na pewno się zjawi.
No dobra, dobra, czyli rozumiem, że mam jakby czekać i w momencie, kiedy on się pojawi, po prostu yy, go zwabić do pułapki i pokonać, tak?
Dokładnie, miejmy nadzieję, że to się uda i że pozbędziesz się tego psychola z naszego świata.
Też mam taką nadzieję. Wrócę i zdam relację, jak się uda, albo jak się nie uda. Chociaż jak się nie uda, to pewnie pan mnie nie zobaczy. No ale wie pan, o co chodzi.
Dobra, dobra, powodzenia z tym psycholem.
Dobra, dzie- dzięki. Weźmy sobie tą... Okej, mamy rzeczywiście lunetę. Jest, widzowie, luneta. Gdzie ja się teraz mam schować, żeby wytropić tego Jeff the Killer? Ej, bo tu się zaczyna nieco misja. No ale dobra, znajdziemy jakieś bezpieczne w miarę miejsce. No dobra, więc ja Wchodzę teraz sobie tutaj na górę, no i zobaczymy, czy ten Jeff the Killer się pojawi w miarę wcześnie. W sensie, ja wątpię w ogóle, żeby on się pojawił za dnia, ale no zobaczymy. Tutaj jest widoczna cała wioska i tutaj musielibyśmy sobie zrobić jakąś taką lepiankę, o, która nie będzie widoczna jakby, wiecie, z daleka. O, myślę, że coś takiego nam w zupełności wystarczy. Chodzi też o to, żeby on nas nie zauważył, nie? Jakby coś takiego myślę, że będzie spoko, no, bo tutaj żaden mob chyba, chyba nie wejdzie, nie no, może wejść. Weźmy sobie, nakopmy trochę więcej ziemi. Musimy to bardziej obudować. O, myślę, że tak to już w zupełności wystarczająco. O, no i będziemy mogli sobie tutaj podglądać lunetą. Zarąbiście! Ale teraz pytanie, czy ja muszę czekać na noc, czy jak? Jak sami widzicie, jest już noc, ściemniło się. No i my mamy tą lunetę i no powinniśmy coś tutaj niby zauważyć, w sensie, no takie dostałem informacje, nie za bardzo wiem, gdzie patrzeć, ale ty, tego typa nie ma, ale w sumie też jesteśmy tak daleko, więc może, może się y, po prostu nie generuje. Y, no dobra, mamy tu creepera, no ale creeper nas jakby nie, nie interesuje, nie? Nas interesuje tylko i wyłącznie Jeff the Killer, człowieniu. Ja go tutaj niestety nigdzie nie widzę. Totalnie nigdzie go nie ma, widzowie, nie za dobrze, nie za dobrze. Halo, halo, czy jest tu? Patrzcie! Jest! Pojawił się! Jest Jeff the Killer. O kurde, patrzcie, jak on wygląda strasznie. O yo, dobra i co, ja mam teraz tam niby zejść i go zwabić? Czy to będzie, będzie misja? Będzie naprawdę duża misja. Ej, jest, jaką on swobodą sobie w ogóle chodzi po tej wiosce, pa! Rozgląda się i w ogóle. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę. No, mamy misję do wykonania i trzeba to zrobić. Po prostu trzeba to zrobić. Miejmy nadzieję, że to nam się uda. Ojojoj, ojojoj, ale ile tu mobów wokół nas jest jeszcze, dobra. Jest, jest Jeff the Killer, Jeff the Killer. O nie, ej, szkielety jeszcze mnie biją. O nie, ej, ja nie przewidziałem, że jeszcze moby będą mnie gonić. Oj, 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 tylko że ja, ja nie wiedziałem, że to będzie jakby w nocy. Ej, czekajcie, czy on... On mnie goni! On mnie cały czas goni! On mnie cały czas goni! Spadać, spadać, spadać! Spadać stąd! Spadać, wyjazd, wyjazd, wyjazd! O nie, o nie, dobra, dobra, wskakuj! Nie, nie, nie przemyślałem tego! Nie przemyślałem tego! Jeff the Killer mnie zabił! O nie! O nie! Nie wierzę w to! Przecież ten Jeff the Killer mnie ponownie zabije. O nie, on już biegnie, on już biegnie. Dobra, miejmy nadzieję, że teraz mi się to uda. Ej, dobra, ja wiem, co zrobię. Zamkniemy się w domu. Hu, hu. I wiecie, co teraz zrobimy? Patrzcie to. Teraz, no te głupie lamy mi przeszkodziły. Gdyby nie one, to by może się udało. Czekajcie, jak rozwalę dźwignię, dobra. Zrobimy tak, o, patrzcie, cyk. Co plujesz we mnie? Spadaj, lama. No, do lawy. O, okej. Twórzmy te drzwi. Okej. Gdzie jest ten Jeff the Killer? Halo? Biegnie? Biegnie! Ale on nie chce wpaść do tej lawy. Musimy tu jakoś inaczej to wykombinować, widzowie. I mam pewien plan. Musimy tutaj Dać wajchę. O, tutaj. Pyk, pa, masz przejście, masz przejście, pyk! Nie, nie, nie! Spadaj do tej lawy, spadaj do tej lawy, no spadaj do tej lawy, no nie, no nie, no nie! Co jest? Ej, dlaczego mi nikt nie powiedział, że ten Jeff the Killer jest na tyle cwany, że on będzie go ciężko w ogóle tam wrzucić? Co tu się odwala? Ale dobra, on jest w tym momencie uwięziony? Nie. On sobie stąd uciekł. On sobie stąd uciekł. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, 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 on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. Okej, okej, otwieramy dźwignię znowu. Dawaj, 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 pyk! Nie, no i znowu do, do lawy, do lawy, tak! Tak! Udało się! Udało się! Widzowie! Ju, jak to nie wierzę! Udało się go pokonać! Ej, jaka to misja była! Jaki on cwany był! Wow, dobra! Pozbyliśmy się Jeff the Killer z tego świata. Uff, ale to była misja, ja nie wierzę, nie? Dobra, idźmy spać, bo jest tutaj turbo niebezpiecznie. Tyle razy mnie pokonał, że ja nie mam pytań, nie? Dobra, okej. Idźmy teraz do tego starca poinformować go, że no po małych turbulencjach udało się to zrobić. Halo, halo, panie! Panie, udało mi się! Pokonałem Jeff the Killer. Co prawda były małe turbulencje, ale już go nie ma.
Ha, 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 ha. No bardzo dobrze wiedziałem, że nie jest na tyle cwany, żeby się domyślić, że ktoś na niego zastawi pułapkę, dzięki za pomoc.
No z tym nie byłbym do końca przekonany, aczkolwiek ważne, że go nie ma, prawda?
Tak prawda, jeszcze raz dzięki za pomoc.
Tyle? On mi po prostu podziękował i okej. Nie spodziewałem się, słuchajcie, że dostanę takie podziękowania, no ale no sami widzieliście, pokonaliśmy dzisiaj Jeff the Killer, zrobiliśmy na niego pułapkę, która totalnie nie zadziałała, bo nie umie w mechanizmy, sorry, sorry. Ale tak czasem bywa. Mordeczki, jeżeli obejrzeliście ten film do końca, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, tak samo z subskrypcją, bo wtedy nie ominie was żaden odcinek, a one pojawiają się codziennie. No i przypominam, piszcie komentarze, jaki seed ma być kolejny, bo ja je czytam i dodaję do filmu, więc myślę, że warto, nie? No, więc to by było na tyle. Ja byłem W K, widzimy się już jutro, trzymajcie się na razie i elo! Pa!